7 kwietnia 2019 roku, dzień, który miał być świętem demokracji lokalnej, referendum w sprawie Górek Czechowskich. Jedno miejsce, jeden beneficjent, TBV Investment, głos tak, zielone światło dla bloków, głos nie, teren prywatny i naturalna degradacja. A brak frekwencji? Rada Miasta zrobi co chce. Gdzie tu wybór? Lubelski Alarm Smogowy wezwał do bojkotu tej farsy. Społecznicy zmarginalizowani. Miasto zalane deweloperską propagandą. Ale mieszkańcy pokazali charakter. 67,7% uczestników tego plebiscytu było przeciw. Referendum uznano za nieważne, bo frekwencja tylko 12,91%. Co dalej? Górki nadal zagrożone, zamiast refleksji kolejne działania przeciwko mieszkańcom. Zintegrowane plany inwestycyjne i kolejny proces sądowy TBV Investment przeciw jednemu z obrońców Górek Czechowskich. Czy naprawdę tak wygląda dialog w mieście, które chwali się tytułami Zielonego Lublina? Scenariusze i interpretacja wyników referendum były tak absurdalne, że zniknęły z BIP samorządu i Urzędu Miasta Lublina już następnego dnia po jego zakończeniu. Tu i w opisie możesz zobaczyć, co zawierały.